Live your life within the moment, moment, and don't go wait until the morning.
Hejka, to Luzik Arbuzik rozmawia.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o wyobraźni.
Wyobraźni.
Zuziu, jesteś już po dwóch seansach Akademii Pana Kleksa nowej i jesteś w trakcie czytania książki. Jak się okazuje, głównym wątkiem w tym filmie i w tej książce jest właśnie wyobraźnia. Jak myślisz, Zuziu, czy w obecnym czasie ludziom tej wyobraźni brakuje?
Brakuje trochę według mnie.
Myślisz, że są zbyt poważni?
Tak, są zbyt poważni. Na przykład mogłam zauważyć, że kiedyś jak wyszło się na ulicę, to większość osób na przykład była uśmiechniętych, a teraz chodzą tak, nie? Więc na przykład trochę też uśmiechu
A jak ci się wydaje, Zuziu, czy wyobraźnia jest pomocna?
jest pomocne.
Na przykład, no tak jak dzisiaj za oknem pogodę mamy średnią, jest szaro, buro, ponuro. Czy w taki dzień jak dziś wyobraźnia pobudzona do działania coś daje? Poprawia nastrój?
Tak, ale ogólnie wyobraźnia jest potrzebna do wielu, wielu rzeczy. Bo na przykład bez wyobraźni, na przykład piosenka, jak chcesz napisać tekst, to by ci nie wyszło dobrze. Albo na przykład bez wyobraźni też za bardzo nie narysujesz rysunku. A skoro jeśli ktoś nawet nie wierzy w wyobraźnię, to po co czyta książki? No przecież w książkach jest wyobraźnia. I do pisania książek na przykład wyobraźnia też jest potrzebna.
No właśnie, jak myślisz, wyobraźnia bardziej przydaje się podczas oglądania filmu czy podczas czytania książki? Możesz posłużyć się przykładem Nowej Akademii.
<laughs> Muszę się zastanowić przez chwilkę.
No mi się wydaje, że nie musisz. Jednak wyobraźnia bardziej działa przy czytaniu książki, prawda?
No tak, <laughs> przeczytam książki jakby bardziej. Bo na przykład do filmu za bardzo wyobraźni nie potrzebujesz. Według mnie, ale nie jestem pewna. Bo na przykład do książki, żeby działo się coś ciekawego, to musisz mieć wyobraźnię. A na przykład,
Znaczy, tak naprawdę oglądając film, no to widzisz to, co wykreowała wyobraźnia reżysera, a czytając to samo w książce, tak naprawdę to ty możesz sobie wyobrazić wtedy, jak to wszystko wygląda i może być zupełnie inne niż wyobrażał sobie to właśnie na przykład reżyser.
no,
Może być bardziej kolorowe, może być większe, mniejsze. Bohaterowie mogą wyglądać zupełnie inaczej niż było to przedstawione w filmie.
ja tak właśnie miałam, że ogólnie któregoś dnia przeczytałam też recenzję, bo pamiętam. I to było akurat chyba w dniu, jak szliśmy do kina we trójkę. Jak szliśmy do kina na Akademię Pana Kleksa, to wtedy przeczytałam sobie tę recenzję i sobie wyobraziłam totalnie inny świat niż był na przykład w kinie pokazany na ekranie.
A czy na przykład podczas zabaw z koleżankami, kolegami wyobraźnia przydaje się?
No, przydaje się. Ale akurat my częściej się nie bawimy na przerwach, tylko rozmawiamy. To bardziej częściej chłopaki u nas się bawią.
No tak pewnie będzie jeszcze długo. <laughs> Zuziu, a gdy na przykład słuchasz jakiejś opowieści, nie wiem, opowieści, które opowiadają ci rodzice, dziadkowie, albo może opowieści nauczycieli w szkole, czy twoja wyobraźnia wtedy też działa?
Mhm. Tak, bo na przykład mogę sobie wyobrazić, jak to mniej więcej mogło wyglądać.
A powiedz mi, czy wśród twoich rówieśników albo wśród dzieci trochę starszych, trochę młodszych widzisz, że tej wyobraźni jest dużo, czy nie za bardzo?
Gdy są młodsze dzieci, to na przykład jakby bardziej widać tą wyobraźnię, ale już u starszych to nie za bardzo. Bo oni wtedy zamiast mieć wyobraźnię i sobie wyobrażać jakieś magiczne rzeczy, to siedzą w TikToku.
Czyli <clears throat> według ciebie wyobraźnia zanika z wiekiem?
Tak, po przeczytaniu książki Kleks Nowy Początek, czyli Nowa Akademia Pana Kleksa, no, ta wyobraźnia może powrócić nam do głów.
A jak myślisz, bo ty czytałaś i starą wersję, tą oryginalną, i tą nową. Powiedz mi, która bardziej jest w stanie poruszyć twoją wyobraźnię? Czy ta oryginalna pisana przez Jana Brzechwę, czy ta, która jest już jakby bardziej dostosowana do czasów obecnych, czyli istnieją tam nawiązania nawet do Harry'ego Pottera?
Według mnie to ta nowa akademia bardziej, bo tu jakby jest bardziej, więcej się dzieje, są po prostu... Ja powiem tak, to jest dla mnie trochę ciekawsze niż wtedy, bo jak ja bym miała to powiedzieć, to tutaj jest bardzo dużo, to jest bardzo kolorowe i tak dalej, a kiedyś to było prawie czarno-białe. Według mnie, ale nie mówię, że jakoś to źle wyglądało, bo też było fajne, ciekawe.
Czy nie no, ta oryginalna Akademia była też napisana w taki sposób, gdzie było bardzo dużo kolorów, bardzo dużo baśni, bardzo dużo magii. No ale była osadzona w czasach, kiedy była pisana, tak.
No tak, ale według mnie... No.
A powiedz mi, jak myślisz, czy dzieci teraz, które będą przerabiały Akademię Pana Kleksa w szkole, jak myślisz, czy te dzieci przeczytają tą starą wersję, czy będą udawać, że ją przeczytały, tą oryginalną, a będą po prostu bazować na tym, co oglądały w kinie?
No, według mnie to przeczytają, ale ogólnie za rok też będę musiała ją przeczytać. Niestety tą starą, ale nie mówię, że ona była jakaś zła, ale według mnie to po prostu jakby ta akademia, co jest teraz, jakby nabrała trochę żywych kolorów. Ogólnie według mnie bardziej trochę więcej zaczęło się dziać i to na pewno wyglądało inaczej niż tamta stara.
A odchodząc już od tej Akademii Pana Kleksa, powiedz mi, czy przy czytaniu innych książek też wyobraźnia pomaga?
Tak, ale nie przy wszystkich mogę powiedzieć. Nie przy wszystkich, bo najbardziej wyobraźnia działa przy tych, które jakby Jest tam dużo użytej magii na przykład. A takie zwyczajne na przykład typu, według mnie typu Rodzina Monet to za bardzo wyobraźni ci nie przywróci. Ale też ciekawa książka.
Czyli wyobraźnia najbardziej działa, kiedy czyta się rzeczy, które tak naprawdę w tym naszym realnym świecie albo nie istnieją w ogóle, albo są nieosiągalne.
Albo istnieje, tylko nikt o tym nie wie. Ale też jest taka możliwość, bo każdy mówi, że zawsze są dwie opcje, ale ukryta jest też ta trzecia.
Czyli podsumowując, wyobraźnia jest potrzebna.
Mhm.
Nie tylko dzieciom, ale chyba dorosłym też, bo dorosłym, tym dorosłym tam zabieganym w tym codziennym świecie, problemach.
Jest potrzebna, żeby jakby czasami na przykład dzień dorosłego wygląda tak. Wstaję o 4:00, idę do pracy, wracam z pracy, idę spać, nie? I tu brakuje kilku rzeczy na przykład. No, na pewno też jest jedzenie pomiędzy <laughs> tym, ale na przykład brak czegoś takiego, żeby pomyśleć tak bardziej magicznie.
No tak, dorośli bardziej twardo, że tak powiem, stąpają po ziemi.
Tak, a jeśli mają coś opowiedzieć dzieciom, to młodszym dzieciom mówią, że Mikołaj istnieje i na przykład wy mi też mówicie, że Mikołaj istnieje.
No istnieje, przecież nawet ma swój profil na YouTubie.
No tak, on akurat istnieje, ale on mieszka w Krapkowicach czy tam gdzieś. A ten Mikołaj, co do nas przyszedł dwa razy, to jeden raz to był mój wujek, a drugi raz to byłeś ty, tatusiu.
Nie przypominam sobie.
Tato, naprawdę?
No dobrze, czyli co? Pamiętajcie, dbajcie o swoją wyobraźnię. Starajcie się czytać dużo książek, bo one bardzo pomagają pobudzać wyobraźnię.
Mhm.
Tak, Zuziu?
Tak. Zuzia poleca.
Zachęcam do klikania subskrypcji z dzwoneczkiem. No i przy okazji dziękuję Wam, że jest ich już ponad 900. Też zachęcam do klikania łapeczek w górę, no i do pisania komentarza, do wpadania na mojego Instagrama. Link będzie w opisie. Pa, misiaczki!